Jak mamy radio w samochodzie, żeby odebrać daną stację, musimy ustawić sobie na konkretną częstotliwość i biorezonans podczas skanowania robi dokładnie to samo. Składamy się też w 70% z wody, no to przewodzimy prąd elektryczny tak naprawdę, nie? Więc jesteśmy w stanie za pomocą skanu sprawdzić działalność naszych narządów. Badania krwi to jest coś innego, to nie jest to, co robi biorezonans. To czasami nie jest tak, że bo coś jest z wiekiem i bo ja już tak mam, bo taka moja jest uroda. No niekoniecznie.
Cześć, tu Daria, właścicielka ART Sztuka Ruchu. Zapraszam Cię do naszego podcastu, w którym porozmawiam dzisiaj z Mateuszem, naszym naturopatą i moim narzeczonym. Cześć Mateusz.
Cześć, dzień dobry, witajcie.
Mateusz, dzisiaj chciałabym porozmawiać z Tobą o badaniu biorezonansem, które wykonujesz tutaj u nas w gabinecie. Powiedz mi, czym tak naprawdę jest biorezonans?
Ten akurat, na którym ja pracuję, to jest rodzaj biorezonansu, który sprawdza nam stan odżywienia organizmu na tle komórkowym, czyli sprawdza nam to, czy nasze komórki nie zaczynają mieć już niedoborów. I dlaczego to jest takie istotne? Dlatego, że w badaniach krwi te niedobory mogą nam nie wyjść, dlatego że te niedobory, które sprawdza biorezonans, to są to niedobory tak zwanej pierwszej fazy, czyli te, które w obrazie klinicznym jeszcze się nie pokażą. I wytłumaczę teraz pokrótce dlaczego. Dlatego, że nasz organizm jest niesamowitą maszyną, która gdzieś te niedobory, które się pojawiają, mówimy tu na przykład o niedoborach z różnych składników odżywczych, które poprzez dietę taką jaką mamy nam brakuje, no to on uruchamia różne inne szlaki metaboliczne po to, żeby wyrównać na przykład niedobór, jeżeli mamy cynku czy magnezu i stara się tam, czy żelaza na przykład, to stara się to gdzieś tam tuszować i bardzo często jest tak, że robimy po prostu badania krwi i gdzieś tam wszystko wychodzi w tych zakresach referencyjnych, a my mimo wszystko gdzieś tam czujemy, że nie czujemy się dobrze. I biorezonans ma nam pokazać, czy czasem nie mamy niedoborów żywieniowych, czyli tych składników odżywczych, które w fundamentalny sposób wpływają na nasze codzienne funkcjonowanie. Również pokaże nam, jak wygląda nasz przewód pokarmowy, nasza flora bakteryjna, jak wygląda układ krążenia pod względem na przykład elastyczności naczyń krwionośnych czy wieńcowych. Także jest to takie sprawdzenie organizmu i ewentualna wskazówka, w którym kierunku, jeżeli coś czujemy, że nas dotyka, to w którym kierunku iść dalej.
Świetnie.
Jak wygląda biorezonans, na którym pracujesz?
No w zasadzie dzisiejsze sprzęty diagnostyczne już są wielkości małej walizeczki. Kiedyś to w XX wieku to były to dosyć pokaźne urządzenia. Natomiast dzisiaj to jest elektroda, którą trzymamy w ręku, mała walizeczka, do której podpina się kabel wraz z drugim kablem, który podłączony jest do komputera. No i program w pendrive'ie, który razem jest połączony z elektrodą i z całą tą skrzyneczką. I jeśli chodzi o taką techniczną sprawę, no to każdy układ, który jest sprawdzany w biorezonansie, to tam jest dostosowana odpowiednia częstotliwość, bo nasze komórki wytwarzają pewne pole elektromagnetyczne, czyli działają na pewnych częstotliwościach. I biorezonans dostraja częstotliwość, to jest takie porównanie troszkę jak mamy radio w samochodzie. Żeby odebrać daną stację, musimy ustawić sobie na konkretną częstotliwość. I biorezonans podczas skanowania robi dokładnie to samo, czyli dostraja częstotliwość do tej częstotliwości spójnej z emitowaniem przez nasze narządy.
I na podstawie tej częstotliwości ty wiesz, czy wynik jest dobry, czy zaburzony, tak?
Czy jest dobry, czy zaburzony, to dosyć tak można byłoby to troszeczkę inaczej powiedzieć. Bardziej chodzi tu o to, że w XX wieku dawien dawno tak naprawdę okazało się, że nasze zdrowe komórki organizmu emitują ten sam sygnał informacyjny przez całe nasze życie jako taki jakby kod życia. I w momencie, kiedy w spektrum tych wszystkich drgań, które odbieramy z elektrody, no to mogą wchodzić też drgania, które zakłócają funkcjonalność naszych narządów, czyli bo mogą być w obrębie tych tkanek na przykład jakieś toksyny, metale ciężkie i tak dalej. I to też te drgania też są jakby wtedy łapane. No i są ustawione pewne normy, czyli te częstotliwości, między którymi powinniśmy się mieścić właśnie, żeby tam nic złego się nam w obrębie narządu nie działo. Natomiast jeżeli mamy odchylenia w obrębie tych danych sprawdzanych narządów, no to znaczy, że gdzieś tam funkcjonalność tego narządu nawet po kilku miesiącach, niekoniecznie teraz, może się okazać, że on będzie gorzej funkcjonował, bo tam już coś zaczęło się dziać. To bardziej w ten sposób, czyli odchylenia od tych norm, od tych częstotliwości, które powinny być, ale zakłócają je różne toksyny środowiskowe bardzo często.
Jasne. A w jaki sposób te komórki emitują ten sygnał tak naprawdę?
No to tu już musielibyśmy przejść do tego, z czego się składamy, czyli do budowy. Można by zacząć od atomu, tak? Czyli my jesteśmy pod mikroskopem zbiorem ogromnej ilości komórek, które po prostu Dzięki temu, że składamy się też w 70% z wody, no to przewodzimy prąd elektryczny tak naprawdę, nie? Więc jesteśmy w stanie za pomocą skanu sprawdzić działalność naszych narządów w ten sam sposób. No podobnie też działa badanie EKG na przykład. To też są podobne te niejonizujące pole elektromagnetyczne. To jest bardzo, bardzo podobne działanie.
Rozumiem. Wspominałeś także, Mateusz, że biorezonans bada bardzo dużo układów w naszym ciele. Czy mógłbyś powiedzieć, jakie to są układy i może trochę przybliżyć składowe tego badania? Co tak naprawdę otrzymuje osoba badana?
To skanujemy jakby cały organizm od góry do dołu, czyli mamy układ krążenia i naczyń mózgowych, mamy funkcję przewodu pokarmowego, jelit, wątroby, trzustki, sprawdzamy układ kostny, sprawdzamy przede wszystkim witaminy i pierwiastki śladowe, jak i koenzymy, jak i również ginekologię, tak? Także cały jakby organizm jest skanowany i każdy dany układ ma kilka składowych, które wchodzą w skład tego, czyli w przypadku układu krążenia mamy na przykład gęstość krwi, czyli jeżeli ktoś pije mało wody, to na pewno gęstość krwi mu wyjdzie w ten wskaźnik podwyższony, co tak się też często dzieje. Ciśnienie, elastyczność naczyń krwionośnych, wieńcowych, praca serca, ukrwienie mięśnia sercowego, to też wszystko jest jakby sprawdzane. Także bardzo dużo tych odczynów jest i ważniejsza według mnie od samego badania już jest diagnostyka całego tego wyniku, czyli połączenie kropek. To jest zazwyczaj duże wyzwanie, bo badanie jest w stanie przeprowadzić większość osób, ale odczytać i połączyć to jeszcze podczas wywiadu z taką osobą, czyli każda osoba jak przychodzi, to zazwyczaj mówi, że no tutaj czuję tak, tu czuję tak, tu mam wydęty brzuch po jedzeniu, tu jestem senna, mam ochotę na słodkie i tak dalej. I teraz często właśnie wynik tego skanu jest kompatybilny i czasami też z wynikami badań. To zależy od obrazu klinicznego w tych badaniach, w jakiej kondycji organizm jest, który do mnie jakby trafia, czyli osoba. Tak? Natomiast bardzo kompatybilne są objawy i to, co nam ten biorezonans pokazuje, czyli jako wynik i połączenie tego, czyli dotarcie do tej przyczyny, co może powodować właśnie, że czujemy się gorzej niż powinniśmy, no to to jest głównie całe clue tego wszystkiego.
Rozumiem, że jeżeli chodzi o układ krążenia, to odczyny, które wychodzą na biorezonansie, są podobne do tych odczynów, które moglibyśmy zbadać sobie za pomocą pobrania kropli krwi, tak? Czy jest tam coś więcej?
Bardzo podobne, lecz badania krwi to jest coś innego. To nie jest to, co robi biorezonans. Oczywiście warto badać sobie, wykonywać sobie badania laboratoryjne, zresztą ja też kieruję bardzo często, bo biorezonans to jest taka pierwsza diagnostyka, sprawdzenie, gdzie można byłoby bardziej uderzyć, czyli skupić się, na czym się skupić i rozszerzamy o badania laboratoryjne. Tak? Natomiast bardzo często w obrazie klinicznym zmiany pokazują się już, jak naprawdę w tym organizmie zaczyna być podbramkowa sytuacja, tak? A biorezonans jest w stanie sprawdzić nam wcześniej, czy czasem w obrębie tym, gdzie jest troszkę sytuacja gorsza, czy czasem tam nie powinniśmy już reagować i bardziej na tym się skupić. I to na tym właśnie polega. Jeżeli widzę, że ma ktoś słabą florę bakteryjną, to mówię, że te problemy związane z jelitami i tak dalej, to prawdopodobnie są od słabej flory bakteryjnej i od razu mówię, że można byłoby sobie dokonać dodatkowych badań, czyli sprawdzić zonulinę, czy zobaczyć sobie test na helikobakter i tak dalej. Czyli jakby rozszerzamy tą diagnostykę. To jest pomocnicze badanie, które może nam wskazać dalszą drogę, żebyśmy na ślepo nie szukali, bo możemy szukać kilkanaście miesięcy i dalej stać jakby w miejscu.
Czyli jeżeli na przykład mam problemy z cholesterolem, to biorezonans pokaże, jak się ten cholesterol ma, tak? Jeżeli mam na przykład problemy z układem pokarmowym, to pokaże, jak się ma mój żołądek czy jelita. Pokaże, jak się ma tarczyca, trzustka.
Tak, na tle komórkowym pokażę. Miałem kilka doświadczeń, czy w zasadzie można powiedzieć kilkadziesiąt, bo biorezonansem zajmuję się od 3 lat i wykonałem już ponad 400 badań, więc to jest dosyć sporo, uważam, jak na ten sprzęt i mam dużo doświadczeń, można powiedzieć, zdrowotnych z różnymi ludźmi w różnym wieku, z różnymi problemami zdrowotnymi i bardzo często ta diagnostyka była w stanie przewidzieć jakieś niepotrzebnie okazuje się w późniejszym czasie zdarzenie zdrowotne, bo jeżeli mówimy o takim układzie krążenia i cholesterolu, no to poprzez wgląd na badanie i wywiad z jedną z osób, z mężczyzną, powiedziałem, że fajnie byłoby, jeżeli on by się wziął w tym momencie za układ krążenia. Mówię, bo może skończyć się zawałem. No i niestety zbagatelizował sobie totalnie słowa moje i gdzieś tam nie zwrócił uwagi na to, co razem doszliśmy do tego, co warto byłoby na ten moment zadziałać. No i spotkaliśmy się za rok i mówi, no miałem zawał, tak? Więc jakby no można było zrobić coś, żeby nie dopuścić do tego. Czy tak jak flora bakteryjna. Jeżeli mówię komuś, że ma słabą florę bakteryjną, To zazwyczaj pokrywa się to niestety już z objawami, czyli jest sytuacja podbramkowa, bo możemy mieć problemy z wchłanianiem składników, z wypróżnianiem, może nam zalegać żywność w jelitach zbyt długo niż powinna. No my się gorzej czujemy, bo to wszystko potem idzie tak lawinowo. Także tutaj no tych doświadczeń jest dużo i uważam, że można zadziałać wcześniej, a na pewno powinniśmy zrobić tak, żeby działać na zasadzie profilaktyki, a nie później już stricte tylko i wyłącznie leczenie, bo bardzo dużo rzeczy możemy zrobić przed gabinetem lekarskim, sami dla siebie, no ale czasami potrzebujemy się udać do specjalisty i ja też do tego zachęcam, bo to nie jest zaprzeczenie tego, że tylko i wyłącznie biorezonans i nic więcej nie rób. Absolutnie nie. Ja uważam, że medycyna i akademicka, i konwencjonalna, one są nam potrzebne obie razem. Fajnie byłoby, żeby obie razem grały do jednej bramki, bo powinno nam wszystkim chodzić tylko i wyłącznie o zdrowie człowieka. To jest najważniejsze, bynajmniej dla mnie.
Jasne. To fajnie, że masz takie doświadczenia zdrowotne, które pokazały, że biorezonans wskazał drogę, w którym kierunku pójść. Ale czy miałeś też jakieś pozytywne doświadczenia zdrowotne z biorezonansem, że udało się zareagować na czas na przykład?
Tak, udało się, w większości przypadków się udaje. Wszystko zależy od tego, czy osoba po prostu jest otwarta na różne rozwiązania, które mają jej tylko i wyłącznie pomóc i dało się zapobiec powiększaniu się na przykład zapalenia w danym obrębie albo zwiększania się guza, bo takie też były przypadki. Także to gdzieś tam ta profilaktyka jest skuteczna, jeżeli tylko jesteśmy chętni, żeby reagować, tym bardziej jeżeli zmniejsza się nam elastyczność naczyń krwionośnych albo zaczynamy mieć problemy z pamięcią, no to wpływamy na hipokamp, czyli tą powierzchnię taką, która umożliwia nam przenoszenie pamięci krótkotrwałej do długotrwałej i 65-latki, które serdecznie pozdrawiam, które miały problemy z pamięcią, że chodziły już z notesikiem i cały czas zapisywały coś w notesie, żeby coś zrobić, bo takie małe problemy z pamięcią. Właśnie po biorezonansie i potem po odpowiedniej dietoterapii to udało się nam odwrócić to i to też jest zaprzeczeniem tego, że bo wiesz, ja już to jest ten wiek, to jest ten wiek, nie? A tu jest byliśmy w stanie zrobić tak, że po 2 latach już nie ma notesa, już po prostu jest super pamięć, powróciła, tak? Także to czasami nie jest tak, że bo coś jest z wiekiem i bo ja już tak mam, bo taka moja jest uroda. No niekoniecznie. <laughs>
Dla mnie ciekawe jest, że biorezonans bada również, w jakim stanie jest nasza pamięć.
Więc powiedz mi, czy jest więcej takich ciekawych odczynów?
Dla mnie ogólnie, jako dla osoby, która sprawdza, to dla mnie wszystkie są <laughs> ciekawe. Na przykład fajnym odczynem jest pepsyna, która działa na zasadzie rozbijania nam białek na aminokwasy i umożliwia też, no dzięki temu umożliwia wchłanianie.
Mhm.
I na przykład jeżeli u osoby wychodzi zmniejszona ilość wydzielania tej pepsyny, to zazwyczaj te osoby mają problemy żołądkowe. I tu mam na przykład 100%. Jeżeli jest zmniejszona ilość pepsyny, czyli jest to odchylenie od normy, no to 100%, że ktoś ma problemy żołądkowe i już je odczuwa, bo to jest na zasadzie, ja czasami pytam, mówię, masz problemy żołądkowo-jelitowe, masz to, to, to i to i ktoś tak patrzy na mnie, ja ci o tym nie powiedziałem, skąd ty to wiesz?
Mhm.
Ja mówię, no bo tutaj jest to i to i to z tego wynika. I to właśnie jest fajne, że przez takie pokazanie też ludziom, z czego to wynika, widzę, że zaczynają być bardziej otwarci na to, że wszystko, co się w organizmie dzieje, może mieć swoją przyczynę, bo wszystko ma swoją przyczynę.
Mhm.
To nie jest nagle taki nasz urok albo z powietrza się coś wzięło. Znaczy, oczywiście toksyny środowiskowe jak najbardziej, natomiast tu chodzi mi o taki kolokwializm, że nagle wstaję rano i nie mogę się ruszyć.
Mhm.
To tu jest też jakaś przyczyna tego i warto skupiać się na przyczynach, bo dopiero dotarcie do przyczyny może spowodować, że nasz organizm zacznie wprowadzać się w stan autofagii, czyli takiego samoleczenia się, bo takie możliwości mamy.
Mhm.
Tak? Także to jest bardzo rozwojowy temat i bardzo ciekawe. I cieszę się, że te doświadczenia się coraz to liczniej pojawiają, bo tak jak mówię, zdrowie człowieka powinno być najwyższą wartością, a jeżeli możemy komuś podpowiedzieć, w jakim kierunku mógłby dalej pójść i zazwyczaj dostaję wiadomości zwrotne, że bardzo dziękuję, bo zbadałam sobie jeszcze to i to i okazało się, że to jednak jest to i wdrożyłam to i to, czyli tam gdzieś zalecenia i tak dalej, bo to też oczywiście piszę zalecenia i podpowiedzi.
Mhm. Mhm.
Ktoś może z tego skorzystać, nie musi, to jest jego dobra wola. Tak? Natomiast jak się zastosuje, to praktycznie w 99% ma skutek taki, że jest zdecydowanie lepiej po wizycie i po samym badaniu niż było przed.
Rozumiem. Pamiętam również, że także alergie pokazują się na biorezonansie i to jest właśnie fajne to, o czym mówisz, że na podstawie tych wyników możemy zauważyć, skąd było na przykład nasze gorsze samopoczucie w jakimś aspekcie.
Tak, znaczy z alergiami to ja zawsze tłumaczę, że to jest reakcja organizmu bardziej na toksyny, które mogą być w naszym obrębie, tak?
Mhm.
Czyli organizm może różnie reagować zaczerwienieniem skóry, łzawieniem z oczu, wysypką. I to tu też zależy od od i częstotliwości danego czynnika, ale i od jego stężenia. To zawsze mówię, że trzeba tutaj siebie obserwować, bo no na przykład w moim przypadku, bo ja też korzystam z tego badania, też się badam raz na pół roku, czy czasami częściej, no to wychodzi mi gdzieś tam alergia na przykład na alkohol. No i rzeczywiście ja już teraz w tym momencie, no bo kiedyś było inaczej, natomiast teraz w tym momencie to gdzieś tam jeden, dwa drinki, akurat nie piję, natomiast takie doświadczenie mam też, to kończą się wizytą w toalecie i silnymi bólami brzucha i jakby gdzieś tam ten wskaźnik pokazuje się tak, że jest podwyższony, no i też odczuwa to mój organizm, więc czasami warto się bardziej przyglądnąć temu, co z tym naszym organizmem się dzieje, czy na przykład reagujemy na farbę do włosów, czy na przykład na dym i zaczynamy się dusić. To też są takie właśnie objawy tego, że może być organizm bardziej czuły na tego typu toksyny, prawda?
Oprócz właśnie takich badań, które wydają nam się być bardziej regularne, to są również badania w biorezonansie, które pokazują, jak przebiega energia w naszym ciele i czy są gdzieś jakieś blokady energetyczne. Chciałbyś o tym coś więcej opowiedzieć?
No tak, to już wchodzimy stricte w tradycyjną medycynę chińską, która według mnie jest świetna i na pewno ma rację w to, co tam jest głoszone. I rzeczywiście tak, no bo nawet też stricte samo działanie biorezonansu, czyli no komunikacja międzykomórkowa. Nasze komórki komunikują się ze sobą, żeby uruchamiać pewne procesy metaboliczne w organizmie. Cały czas jest komunikacja, wymiana informacji i dzięki temu <clears throat> nasze narządy mogą funkcjonować w prawidłowy sposób, więc też tam, gdzie ta energia zaczyna być zablokowana, że ten przepływ energii nie jest taki, jaki powinien być, to znaczy, że ta komunikacja międzykomórkowa no, nie jest taka, jak powinna być, a przez to gdzieś tam w obrębie narządu mogą być jakieś problemy czy dolegliwości.
Opowiedz też o Twoich doświadczeniach jeszcze bardziej z biorezonansem.
Fajnie takie miałem zdarzenie, to znaczy nie fajne dla osoby drugiej, ale mi pokazujące gdzieś tam, że to, co robię, ma sens. I była to młoda kobieta, która była w takim pędzie życia i to jest bardzo fajny temat na teraz, bo wszyscy pędzimy.
Czy to ja?
Wszyscy, nie, to nie ty. <laughs> Wszyscy pędzimy za pracą, gdzieś tam jakąś pozycją i tak dalej, za finansami. I przyszła do mnie na badanie, bo tam gdzieś tam od czasu do czasu ją coś tam boli. No i jej po badaniu mówię, słuchaj, ty musisz się teraz przyjrzeć troszkę swojemu układowi kostnemu, troszkę zadbać o tą regenerację. Takie naprawdę podstawy, nie? Ale to są właśnie te podstawy, które często zaniedbujemy. No i oczywiście była zwrotna informacja od niej taka, że no ja tam, no wiem, w sumie to tak, masz rację, czułam, ale to wiesz jak to jest. Mówię, no ja wiem, nie? No i <laughs> spotykamy się za rok i ona patrzy na mnie, bo spotkaliśmy się na ulicy.
I ona patrzy na mnie i mówi, wiesz co, miałeś rację. Ja mówię, a co się stało? Tak mnie ostatnio zmogło, nie mogłam wstać z łóżka, ledwo się doczołgałam, żeby zadzwonić telefonem po pomoc, wzięli mnie do szpitala. Organizm ze wszystkiego był nie dość, że wypłukany, ja nie miałam siły. I to gdzieś tam też pokazuje to, o czym wcześniej mówiliśmy, że warto czasami zareagować wcześniej i zainteresować się tym naszym organizmem, bo on nam daje te sygnały, daje nam codziennie, czy coś jest nie tak, nawet jak coś zjemy, to już możemy odczuwać, że to znaczy, że coś w tej żywności było, co nam nie służy i powinniśmy się na tym bardziej skupiać, nie? Także no inny przykład, no to też młoda kobieta, która miała ogromne niedobory witamin i minerałów, a florę bakteryjną to miała tak wyjałowioną, że dawno takiej nie widziałem. No i wystarczyło uderzyć w te słabe ogniwa, czyli dać organizmowi narzędzia do tego, żeby on się wzmacniał, żeby uzupełniał niedobory. I jeżeli to wyrównaliśmy, to też trwało trochę, to też nie jest kwestia kilku dni, tygodni, tylko czasami nawet i miesięcy. Wyrównaliśmy to i zrobiliśmy drugie badanie i wskazało na naprawdę ogromną poprawę pod względem pierwiastków śladowych, witamin, flora bakteryjna nam fajnie urosła. No i okazuje się, że za tym idzie samopoczucie. Czyli dobrze się czuje, nie ma spadków energii, ma lepszą regenerację, ma jasność umysłu, taka czuje się bardziej witalna i myślę, że o to w tym chodzi. Ostatnio też miałem ciekawy przypadek jednego pana, już tam w wieku 75 lat, gdzie gdzieś tam guz na prostacie z badań gdzieś tam wyszedł. No to też od razu biorezonans, jak podpiąłem, to pokazał mi właśnie w tych obrębach, pokazał mi odchylenia. No i też było potwierdzeniem, jakby tu trochę zmieniliśmy kolejność, bo najpierw zrobili sobie tam badania, a później wykonaliśmy dopiero skan organizmu, no i tym skanem utwierdziliśmy się, że to, co w tych badaniach tam wyszło, to mogło być na przykład z odchyleń, których gdzieś tam na zapaleniach prostaty nam wychodzi. Nie? Także jest duży potencjał w tym, tylko kwestia jest czasami przyjść i otworzyć się na to, że ten organizm może mieć możliwości, tylko musimy mu je dać.
Mhm. Czy chciałbyś jeszcze jakieś doświadczenia zdrowotne dodać do tej paczki?
Tak, no mogę tak, można powiedzieć, z rękawa <laughs> rzucać. Miałem młodą kobietę, która gdzieś tam przez całe życie nie mogła zrzucić wagi. No był problem, stosowała różnego rodzaju diety, deficyt kaloryczny, no nic nie grało. No i podpięliśmy pod skan.
Bo ja podejrzewałem, że może być niedożywiona, czyli pod kątem witamin, pierwiastków śladowych i tym podobne. No i okazało się, że rzeczywiście bardzo mało miała tych witamin. No takie w zasadzie odczyny na żółto, bo tam w biorezonansie pokazuje nam graficznie kolor zielony, niebieski, żółty, czerwony. No to tam bardzo dużo tych witamin, minerałów było na żółto tak naprawdę, nie? A żółty to jest kolor przed czerwonym, czyli to już jest oznaka, że tam już bardzo mało tego jest. No i wystarczyło dożywić ten organizm, czyli odpowiednio odżywić, uzupełnić te niedobory i dostaję wiadomość, schudłam 10, 12, 13, teraz już chyba 15 kilogramów i wow, tak? Także czasami to jest w stanie dużo rzeczy wyprzedzić i takim być pierwowzorem, na czym się skupiać. I myślę, że to jest najważniejsza kwestia. To nie jest podział między medycyną akademicką, między medycyną tą niby niekonwencjonalną, bo tak naprawdę jeżeli rozmawiam z lekarzami, bo lekarze też przychodzą na to badanie, lecz o tym zazwyczaj nie mówią z wiadomych względów. To jeżeli...
Z jakich względów?
Z jakich względów? No bo evidence-based medicine, czyli to na czym oni się głównie skupiają, ta medycyna akademicka, nie uznaje czegoś takiego jak biorezonans, czyli oni uważają, że to nie działa, a tak naprawdę działanie biorezonansu to jest fizyka głównie, więc ludzie, którzy przychodzą do mnie na badanie, czy właśnie jak ci tacy bardziej otwarci lekarze się badają, to mówią, wiesz, szkoda, że my tego nie możemy mieć w szpitalu, szkoda, że ja nie mogę tego mieć gdzieś tam, że nie mogę sobie sprawdzić. Nie? Ja mówię, no możesz, tylko wiesz, że nie robisz tego według pewnych procedur, które są z góry narzucone, nie?
Rozumiem. Rozumiem jak najbardziej. A czy są w ogóle badania na działanie biorezonansu?
Tak, w angielskojęzycznych publikacjach naukowych oczywiście. Badania z 23 roku, gdzie sprawdzali metodę, jak działanie biorezonansu wpływa na osoby z depresją i były bardzo fajne wyniki, także polecam sobie zobaczyć badanie. Możemy podesłać link.
Czyli rozumiem, że biorezonans również wpływa na jakieś choroby, tak?
Może wpłynąć. Może wpłynąć w pozytywny sposób i to badanie na przykład dowiodło, jeśli chodzi o depresję, tak? Czyli mieli w badaniu osoby, które miały zdiagnozowaną depresję i ta metoda gdzieś biorezonansu, bo różne są biorezonansy, niektóre są stricte takie, które wykrywają pasożyty czy różne toksyny, tak? Są te, które skanują nasz organizm pod kątem odżywienia. Są też takie, które wspomagają różnego rodzaju terapie i mogą wspierać, tu podkreślam, leczenie. Tak? I taka publikacja akurat była. Także anglojęzyczne publikacje jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kraje, no to Niemcy czy gdzieś tam Stany Zjednoczone, no to ten biorezonans jest w wielu klinikach. To nie jest nic nowego, tylko jakoś tutaj na naszym podwórku gdzieś tam troszeczkę mamy tyły z tym związane, ale myślę, że tendencja będzie w kwestii biorezonansu szła w kierunku, że on będzie bardziej powszechny.
No dobrze, Mateusz, ja u Ciebie badam się już regularnie, jeśli chodzi o biorezonans.
To może ty chcesz powiedzieć jakieś doświadczenia <laughs> swoich?
Mam doświadczenia, które pokrywają się z tym, co mówiłeś i mam wrażenie, że w każdej osobie, o której wspomniałeś, znalazłam trochę siebie. Lecz teraz już wszystko jest dopracowane dzięki właśnie Twojej diagnostyce, a więc bardzo Ci za to dziękuję. Powiedz w takim razie, gdzie Ciebie można znaleźć, jak Ciebie szukać i gdzie to badanie można wykonać naszym widzom.
Zapraszam na badanie do gabinetu, do ART Sztuka Ruchu. Przyjmuję w poniedziałek, wtorek, w środę, także można zapisać się na badanie przez stronę internetową, gdzie w sekcji gabinet znajdziecie również oprócz biorezonansu i konsultację naturopatyczną. Natomiast jeżeli sobie pobierzecie dodatkowo aplikację e-fitness, to tam możecie zapisać się w regularnym grafiku, który dotyczy gabinetu, na taką sesję biorezonansu ze mną w gabinecie.
Świetnie, także bardzo Tobie dziękuję, a Was serdecznie zapraszam na badanie u Mateusza.
Ja również dziękuję. Zapraszamy. Do zobaczenia.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również. Pozdrawiam.